Siemaneczko, widzowie. Dawno filmiku nie było. No to trzeba coś w końcu nagrać, no. No. Kurki śpią. Zobaczymy, czy jakieś jajka na nas było. Dzisiaj 10. No i u mnie to tak wygląda. Niestety nie nagrywałem, jak buduję tę klateczkę. No, mogę wam pokazać, co tu się dzieje. Znów się kury przyzwyczajają z kurczakami. Teraz ja ich nie dziobię. Zamykamy. O, nic nie widać. O. U mnie to tak właśnie wygląda. Jak to nie mam co nagrywać. Teraz pozamykamy wszystko. No i dawajcie suba, łapeczkę w górę. No i ja się powoli z wami żegnam. A tu mi drzwi opadają. O, muszę je jakoś nareperować. Ciężko się zamyka. O, i cyk. Tutaj kurki czasami puszczam. Takie ogrodzenie. O, i cyk. I tutaj jeszcze paletami, żeby nie przeszły. Puszczam je i na pole. Sobie trawkę dziubią. Kury zaczęły się nieść. Te młode, te co kupowałem. O. I ja z wami się żegnam. Siemaneczko, cześć.